Na większą cześć i chwałę Boga w Trójcy Wszechmogącego, na pożytek nasz duchowy, czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, Święto Świętego Józefa, Robotnika, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, miejcie miłość, która jest węzłem doskonałości, a pokój Chrystusowy, do którego też wezwani jesteście, w jednym ciele, niech z radością zamieszka w sercach waszych i bądźcie wdzięczni. Wszystko, cokolwiek czynicie, w słowie lub uczynku, wszystko w imię Pana Jezusa Chrystusa czyńcie, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Cokolwiek czynicie, z serca czyńcie jako Panu, a nie ludziom, wiedząc, że od Pana otrzymacie zapłatę dziedzictwa. Panu Chrystusowi służcie. I Ewangelię Świętą, którą zapisano u świętego Mateusza, którą powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu Jezus, przyszedłszy do ojczyzny swojej, nauczał ich w synagogach, tak że zdumiewali się i mówili: skądże mu ta mądrość i moc? Czyż nie jest to syn cieśli i czyż matki jego nie zwą Maryja, a braci jego Jakubem i Józefem, Szymonem i Judą? A siostry jego czyż nie wszystkie znajdują się wśród nas? Skądże mu tedy to wszystko? I gorszyli się z niego, a Jezus rzekł im: prorok bez czci jest, tylko w ojczyźnie swojej i w domu swoim. I nie uczynił tam cudów wielu dla niedowiarstwa ich. Tyle słów Świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, papież Leon trzynasty w encyklice o opiece świętego Józefa pisał o tym, że wszyscy bez względu na to, gdzie żyją, jakiego są stanu, polecają się i powierzają opiece świętego Józefa.
Ojcowie rodzin mają w nim doskonały wzór ojcowskiej czujności i troskliwości. Małżonkowie mają wspaniały przykład miłości, zgody i małżeńskiej wierności. Dziewice mają w nim wzór dziewiczej nienaruszalności i równocześnie jej opiekuna. Bogaci niech się uczą od niego, które dobra trzeba wszelkimi siłami najbardziej zdobywać. Biedacy, rzemieślnicy i ci wszyscy, którzy mniejszym cieszą się majątkiem, powinni ze swej strony także się do świętego Józefa uciekać i upatrywać w nim to, co mogliby naśladować. Prosty rzemieślnik. Prosty rzemieślnik, który wypełnia obowiązki obywatela, udając się do Betlejem, wykonując to zarządzenie Cezara o powszechnym spisie ludzkości. Spełnia obowiązki ojca, kiedy to w ósmym dniu, jako mniemany ojciec boskiego dziecka, dokonuje obrzędu obrzezania. Spełnia obowiązki ojca, kiedy to czterdziestego dnia, stosując się do prawa religijnego, odnoszącego się do każdego pierworodnego dzieciątka płci męskiej, zanosi Pana Jezusa do świątyni jerozolimskiej, aby ofiarować go Bogu. Pracą swych rąk dostarcza wszystkiego, co potrzebne do utrzymania życia Maryi i Jezusa. Broni swojej rodziny, zabiega o jej dobro, o jej bezpieczeństwo, kiedy bierze Maryję i Jezusa i uchodzi do Egiptu, aby ocalić dziecię przed rozkazem Heroda. I wypełnia obowiązki również i stanu męża i ojca. A dane mu było za to w nagrodę najbardziej błogosławione chwile, jakie kiedykolwiek miał na ziemi. Bo przecież miał tę łaskę być z Bogiem nieustannie i z niepokalaną dziewicą Maryją. Obdarzony największą godnością, jaka mogła przypaść w udziale. Zastępować Synowi Bożemu Ojca na ziemi. Troszczyć się o Niego, pracować dla Niego, dbać o Jego wychowanie moralne, religijne, wpajać zasady, prowadzić do świątyni, do synagogi na modlitwę, uczyć tradycji ojców. A w zamian, jak pisze ewangelista, Jezus był mu poddany. Cóż za niewypowiedziany zaszczyt. Bóg jest poddany temu, który jest poddanym Bogu. Dzisiejszy introit mówi o mądrości.
która oddała sprawiedliwym nagrodę za ich pracę i prowadziła ich prawdziwą drogę. Oddajemy dzisiaj cześć świętemu Józefowi Robotnikowi, wychwalając ten jeden z jego przymiotów, jakim bez wątpienia była pracowitość. I o co jednocześnie modliśmy się słowami kolekty dzisiejszej. Boże Stwórco wszech rzeczy, który nałożyłeś na rodzaj ludzki obowiązek pracy, spraw łaskawie, abyśmy za przykładem i pod opieką świętego Józefa wykonywali pracę, które nam nakazujesz i otrzymali nagrodę, którą nam przyrzekasz. Dlatego, że praca w połączeniu z cnotą może uszlachetnić. A obowiązek pracy nałożył na człowieka Pan już u progu jego istnienia. Umieścił go w raju, aby go uprawiał, aby go strzegł. I błogosławiąc pierwszej parze ludzkiej, wydał jej również Bóg polecenie, aby czynili sobie ziemię poddaną. I przez pracę człowiek zdobywa sobie środki do życia, również i rozwija swoje siły fizyczne i duchowe. Ta sumienna praca pomaga człowiekowi również i w ujarzmianiu namiętności i zabezpiecza go przed pokusami. Święty Franciszek mówił do swoich współbraci: niech was diabeł zastanie zajętymi, to nie będzie miał do was przystępu. I Syn Boży chciał się urodzić w rodzinie ubogiej, żyjącej z pracy rąk. Kiedy sięgniemy do księgi Hioba, to tam przeczytamy, że człowiek rodzi się na pracę, a ptak na latanie. Praca jest koniecznym warunkiem życia. A człowiek o tyle coś znaczy, o ile pracuje. Im szlachetniejszą i bezinteresowniejszą jest ta praca, tym jest szczęśliwszy, tym jest cnotliwszy, szlachetniejszym jest ten, który ją wykonuje. Bo człowiek używa dóbr ziemskich do zachowania własnego życia i do utrzymania. I by ziemia służyła temu celowi, to żąda od nas pracy. A mając rozum i mając wolną wolę, określamy tę przestrzeń swojej pracy. Wybierając to, co odpowiada naszemu dobru, nie tylko doczesnemu, ale i przyszłemu, wiecznemu. Dlatego, że praca nie może być grzeszna. Nie może polegać na czerpaniu zysków z grzechu dla budowania swojej dostatniej doczesności, swojej pozycji w tym świecie. Bo cóż z tego, że człowiek zyska nawet i cały świat, kiedy na swojej duszy poniesie stratę.
I praca nie jest jedynie drogą do zaspokojenia potrzeb i dostatku, ale także konieczną drogą do chwały i szczęścia. Bo praca ma na celu umacniać w nas cnoty boskie i obyczajowe. Praca ma umacniać nasz charakter, kształtować, uzdalniać do poświęceń się dla chwały Bożej, dla dobra współbraci. I od upadku pierwszych rodziców w raju praca co prawda jest ciężarna, nieraz wyciska pot z czoła, powoduje zmęczenie, niekiedy i znużenie, zniechęcenie, niekiedy naraża na niebezpieczeństwo utraty zdrowia. Ale jakby dwaj dzielni pomocnicy osładzają i lżejszym czynią człowiekowi ten ciężar, przemieniając smutek w radość. I tym pierwszym pomocnikiem jest to przeświadczenie o wypełnianiu woli Bożej. Że Pan Bóg, wydalając Adama i Ewę z raju, nakazał im trud pracy, ale i daje za to wieczną nagrodę. I tym drugim pomocnikiem jest widzieć owoce swej pracy w wymiarze materialnym. Patron dnia dzisiejszego, święty Józef, jest dla nas wzorem. Papież Pius dwunasty ogłosił świętego Józefa patronem wszystkich pracujących, aby od niego uczyć się pracować z pożytkiem materialnym i duchowym, tak jak naucza święty Paweł w liście do Kolosan, któryśmy przed chwileczką usłyszeli. Cokolwiek czynicie, z serca czyńcie jako Panu, a nie ludziom. Wierząc, że od Pana otrzymacie zapłatę dziedzictwa, Panu Chrystusowi służcie. Święty Józef niewątpliwie pracował w pocie czoła, aby uczciwie zarobić na chleb. I uświęcał codzienną pracę własnych rąk. I stawała się ona dla niego wielką zasługą, widząc w niej, widząc za nią nagrodę wieczną. Pracował z pilnością, nie porzucając swej pracy, nie lękając się, nie próżnując w pracy. Mimo upału, mimo niewygód, znużenia, nie szukał wymuchu i wytchnienia. I być może jego pracodawcy stawiali mu niekiedy niesłuszne żądania, wymagania. Może nieraz pogardzali włożonym przez niego trudem, może go nie docenili. Być może nieraz się zdarzyło, że nie usłyszał nawet dziękuję.
Może i nieraz się z nim nieprzyjaźnie obchodzili, może i nawet widział, jak inni bogacą się na jego plecach, na jego pracy. Ale pracował Józef, gdyż nakazywał mu to obowiązek. Taka była wola Boża. Jego rodzina potrzebowała jego trudu do utrzymania życia. A to jedno spojrzenie Jezusa było wynagrodzeniem większym niż cały włożony trud. Osładzało te wszystkie utrapienia, dodawało siły i odwagi. Dlatego też święty Józef nie czuł zniechęcenia do pracy, niezadowolenia, nie szemrał, nie tworzył próżnych skarg, dlatego że nie pracował po to, aby zostać bogatym i wygodnie żyć, ale pracował, aby zdobyć cnotę i nagrodę nieba. Bo Bóg go przeznaczył do pracy i nie pragnął innego zysku, jak żyć zgodnie z wolą Bożą. A musimy pamiętać, że przecież wymagało to od niego wielkiej pokory, bo przecież to w jego żyłach płynęła królewska krew. Był z królewskiego rodu. A jednak wykonywał to, do czego Bóg go przeznaczył. Dlatego też z jego pracą fizyczną wiązała się cnota pokory, łagodności, cierpliwości, posłuszeństwa, zaparcia się samego siebie i umartwienia. I zapewne jako zatroskany mąż i ojciec pragnął dla swojej rodziny jak najlepszego bytu, jak najdostatniejszego, najwygodniejszego życia. Nieraz być może i z rozdartym sercem, z łzą wokół patrzył, jak Jezus, Zbawiciel świata, pracuje z nim, aby pomóc mu w pracy, w utrzymaniu domu. Być może i dotykało trochę tej jego męskiej dumy, widząc, że Maryja nie miała luksusów, na jakie zasługiwała. W przeciwieństwie do innych kobiet, które miały bogatszych mężów i mogły sobie pozwolić na więcej. Ale te myśli go na pewno nigdy nie zadręczały, bo wiedział, że jest wierny woli Bożej i za nią wytrwale postępuje. I dlatego też każde użycie narzędzi nie było tylko wysiłkiem fizycznym, ale działaniem, aby oddać cześć Bogu i wypełnić Jego wolę. Przez swoją pracę fizyczną nie tylko zarobić, ale oddać chwałę Bogu. Bo ta praca była modlitwą, dziełem na większą chwałę Boga.
I drodzy wierni, idźmy w Jego ślady. Obierz świętego Józefa za wzór, naśladując go w pracach tak domowych, jak i zawodowych. A znajdziesz prawdziwy spokój i pokój, prawdziwe szczęście na ziemi. A kiedy nawet przyjdą i utrapienia, kiedy przyjdzie krzyż, może jakaś klęska, to znajdziesz także za jego przyczyną pomoc i wejdziesz z czasem do tego miejsca, gdzie już nie ma pracy, ale są jej owoce. Nagroda za trud, nie w postaci miesięcznej pensji, za pracę podjętą ze względu na płacę, ale za pracę podjętą, podejmowaną w Bogu i dla Boga, gdzie jest spoczynek w Bogu przy Jezusie i Maryi, przy Józefie, po trudach tej ziemi. I aby tak mogło być, módlmy się słowami modlitwy ułożonej przez świętego papieża Piusa Dziesiątego. Chwalebny święty Józefie, wzorze wszystkich pracujących, uproś mi łaskę, abym pracował w duchu pokuty, dla zadośćuczynienia za swoje liczne grzechy, bym pracował sumiennie, wyżej ceniąc poczucie obowiązku niż swoje upodobanie, abym pracował z weselem i wdzięcznością, poczytując sobie za chlubę używanie i rozwijanie przez pracę darów otrzymanych od Boga, abym w pracy zachował porządek, spokój, umiar i cierpliwość, nie poddając się znudzeniu i trudnościom, abym pracował przede wszystkim z czystą intencją i zapomnieniem o sobie, mając zawsze przed oczyma śmierć i rachunek, jaki muszę złożyć ze straconego czasu, ze zmarnowanych darów, z opuszczenia okazji do czynienia dobra i z próżnego upodobania w powodzeniu, tak szkodliwego w Bożej sprawie. Wszystko dla Jezusa, wszystko przez Maryję, wszystko na Twoje podobieństwo. Patriarcho Józefie, niech to będzie moim hasłem w życiu i przy zgonie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, zwieści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożywcze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.